Come, this is my kingdom come. When you feel my heat, look into my eyes. It's where my demons hide. It's where my demons hide. Don't get too close. It's dark inside. It's where my demons hide. It's where my demons hide. Curtains call, it's the last of.
Cześć, witajcie moi kochani, z tej strony Bobru, a na waszych ekranach Our Darker Purpose, czyli nasze mroczne przeznaczenie. Jademy z kolejnym podejściem do tej gry. Ja po prostu się wciągnąłem, no kurczę, muszę przyznać, że sobie siedzę i kurczę, dzisiaj chyba już trzeci odcinek, nie no, dzisiaj już chyba czwarty, nie no, trzeci nagrywam, to jest trzeci. Tak, to jest trzeci, to chyba jest trzeci, a może czwarty? Nie, jeden mi się przecież nie nagrał, no tak. Zapomniałem. Tak czy siak, kurczę, wciągnąłem się, co mam chwilę, żeby nagrać, to nagrywam. I kurczę, gra jest naprawdę przecudowna, ma bardzo fajny klimat. Z tego co wiem, można naprawdę tutaj niezły place robić. Oj, mam kolejną kredę. Nie będę mówił po angielsku, naprawdę kaleczy ten język, przynajmniej niektóre wyrazy. Zobaczmy teraz na spokojnie, co my tutaj dostaliśmy właściwie. Jak się odpalało ekwipunek? Jak się... Ekwipunek... C. O, teraz zamiast, że tak powiem, obłoków kredy, będziemy puszczać kredowe strzały, coś w tym stylu i mamy maszynę. Jezus, ciągle próbuję tą myszką działać niepotrzebnie. 10% szansa krytyka, wow, jakieś League of Legendowe, kurcze klimaty. I tutaj, że wrogowie wybuchają po zabiciu ich. No, ostatnio to miałem chyba, nie pamiętam, czy to właśnie na tym odcinku, co mi się nie nagrał dźwięk, czy nie. Ale całkiem fajna sprawa. I ktoś powiedział, bardzo fajną teorię wysnuł, że to wszystko jest jakaś mroczna szkoła. I kurczę, macie cholerną rację. Są biurka, są pierdolnięci uczniowie. No patrzcie, no ja jak dostaję z matmy 10 stron kurczę zadań, to też samo skaczę, no mówię wam. Są śmieci, są jakieś, no nie wiem, bali, czyli te takie typy, które się nad nami znęcają. Są jakieś nerdy, które kurczę tablice zmywają. No wszystko się zgadza. No i ten mroczny klimat, wiecie, jak wchodzimy do szkoły, nie wiem jak wy, ale ja też tak mam, że wchodzę do szkoły i tak wszystko u mnie tak wygląda. No i po co ja tak szybko tam wlazłem, kurczę. Zaraz soczkę będę musiał się napić. To jest ciekawe, fajny mi się świat, że tak powiem, pojawił, bo tu można dużo kasy zarobić, co prawda wszędzie są te kasztany, ale jakoś to idzie.
Dobra, na dole też jest? Jest. Uhuhu, kasztanie. Dobra. Te pieniążki powinny się wyświetlać jakoś, wiecie, tak jak w Isaacu. Oj, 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 oj. Ale miałem farta z tym kasztanem. O, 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 o! No świetnie. Fatalnie, no dobra. Co to jest za boss? Patrzcie, on łazi pomiędzy obrazami. Może stańmy przy jakimś konkretnym obrazie. O, wyszedł, wyszedł. Some harmless markings. Dobra, patrzcie, kredą go. A, jeszcze strzały to jest dodatek w ogóle. Świetnie. To nie było takie ciężkie, ale wróćmy do automatu. W ogóle przeczytajmy o tym bossie. W ogóle teraz zauważyłem, że tutaj są jakby tak, nie wiem, jakieś dodatkowe cele, że trzeba wykończyć w jakiś konkretny sposób bossa. Tego można zadaniem, jakie nam postawiono, żeby wykończyć tego bossa, czyli ten sam Harmless Markings, jest zniszczenie go obłokiem kredy. Więc ciekawie. O, i mamy level. Attack Speed lub Life. Wow. To jest bardzo ciekawe. Za każdy wypity soczek mamy na zawsze zwiększone życie o 4. Jakbyśmy tych soczków sporo wypili, to można by było fajny deal z to zrobić. A tutaj Attack Speed i większe obrażenia bossom też fajna sprawa. Ale dobra. Idźmy na twardość troszkę. Wypijmy od razu dwa soczki. I podejdźmy do automatu. I stać nas właściwie na wszystko. Że to w sumie teraz tak patrzę, że to nie jest takie świetne. Weźmy sobie tą strzałkę. Weźmy soczek. No i idźmy. No, te kasztany są wredne, dobra. Mamy teraz The Accusatory Kitchens oraz The Grieving Kitchens. 5 lub 4, że tak powiem, punkty za poziom. Spróbujmy ten z 5. Ja muszę te lekcje w ogóle ogarnąć. Zobaczcie, jak mi tam idzie. Z tymi lekcjami. Są dziewczyny, no patrzcie, tak, zamulone takie krejzolki. Tam później Sweetfocie se strzelają w kiblu. No to takie typowe, typowe. A to ciężko trafić, cholera. Z czego nasza postać wali? Czy nasza postać jest jakoś magicznie uzdolnioną kobietą? Dziewczynką? No patrzcie, ona jakimiś fireballami wali. Jak nic. Jestem ciekaw, czy są tutaj jak w Isaacu tak zwane secret roomy, do których można wejść poprzez, nie wiem, dotknięcie czegoś, czy tam wysadzenie jakiejś ściany. O Jezus, ile nerdów.
Ancientowy. No po prostu ten model postaci mi tak przypomina Ancientowego, że jakby tam na przykład Szuszur zobaczył, to pewnie by mi przyznał rację, albo Michi. Nie wiem, albo mi się wydaje, ale no takie w okularach, no trochę za gruby, bo wiecie, Ancientowy to jest straszliwy trup, ale... Giń. Aż gnojstwo. W ogóle jakieś bańki puszczają. Aha, jest koleś, który odrabia matematykę i rzucił kredyt. Pierwszy raz zdropiłem kredyt z czegoś. Też pieniążki jakieś zdropiłem. Jeden, a jakoś inaczej wygląda. O! A szkoda, że te baterie, nie wiem jak to nazwać w sumie. Kocioł z jakąś mazią i akumulatorami. <laughs> Jezu, jak to ciężko powiedzieć. Które jakieś dziwne wybuchy tworzy. I to jest boss, więc go na razie olewamy. Teraz się przejdziemy dalej i mamy sklep znowu. Co w sklepie? Juice Box, Witch, Apple Experiment to chyba już mieliśmy w poprzednim odcinku. Niszczę wszystkie pociski, które są na mapie. I mam tutaj maksymalną szansę na krytyka. I po 90 obrażeniach się niszczy. No dobra, nie mamy tak świetne te kasy. Wypijmy soczek, żeby jakoś te HP ciągle zwiększać i zwiększać. I kurczę, znowu one. Oni. Dobra, ale tu mówię, jak się ogarnie te uniki, to już naprawdę można niezły place robić. No patrzcie. Tutaj to łatwiej jest unikać niż w Isaacu trochę, moim zdaniem. Skromnym i mało wartym, ale jednak. Ale kurczę, to jest coś dziwnego, bo patrzcie, to przypomina szkołę, chociaż to jest jakaś tam posiadłość, ale w ogóle te worki, sam wystrój, wiem, że to są ławki w ogóle i że oni wyglądają jak uczniowie, ale jednak patrzcie, jakie to jest schizowe, jakieś worki, ściany w jakimś, nie wiem, no ale w sumie tak, no ja tak widzę szkołę, w sumie zgadzam się w 100% z tą grą. Nawet tytuł trochę tak, wiecie, trochę tak nas nakierowuje na to, nasze mroczne przeznaczenie, wiecie, chodzenie do szkoły, dobra. Ale mam tutaj bossa. Oj, niestety chmurka strasznie do dupy poleciała. Kredowa. Oh, god damn it. Raczej to nie powinniśmy przegrać, chociaż cholera wie jak to będzie. Będę się starał z wszystkich sił wam jakoś w miarę daleko przychodzić na tych odcinkach, żeby one za krótkie nie były. Teraz już mamy 9 minut, ale poprzedni był po 15. Zawsze gdzieś tam w trzecim levelu kończę. Chyba raz w poprzednim odcinku do czwartego doszedłem. Sam nie gram w tą grę. Zazwyczaj nie lubię grać w gry typu Isaac czy Rogue Legacy sam, ponieważ wiecie, jak to jest, znudzi mi się, a w sumie takie gry się fajnie wam ogląda i ja to po prostu doceniam, że lubicie oglądać takie gry. Cholera. Prosto pod szarżę wpadliśmy. Swoją drogą też Rogue Legacy dawno nie nagrywałem. Mam takie przerwy od niej, wiecie, że nagram sobie tam z 5 odcinków i mam przerwę. Ależ to był unik. I muszę po prostu nad tym usiąść, nad tymi grami indie. One naprawdę są fajne. W większości. Dawno nie pamiętam, żebym grał w jakąś grę indie i ona by mi się kompletnie nie spodobała. One są po prostu, mają ten swój klimacik, one nie mają jakiejś tam narzuconej fabuły, liniowości czy coś w tym stylu. To jest po prostu taki luzik. Dobra, mamy znowu 3 poziomy, 1 za 5, 2 za 7. Weźmy który za 7, tylko The Vikings Dining Halls of Misfortune lub The Topar Culinary Halls of Somnambulance. Somnambulance? Nie wiem, jak to przeczytać kompletnie. Czy chcę Wikingów, czy jakieś niestworzone słowo, ale to jest Misfortune, ja jestem zagorzałym graczem w Lola. Nie no, żartuję oczywiście. Czasami sobie pyknę tam, nie przesadzajmy. To 5 obrażeń i większa szansa na kredę oraz na soczek i pieniążki lub większy move speed. Nie, bierzemy damage i większą szansę. Nam zależy na jak największy... Jezus, goryl! I to czerwony. Ale patrzcie, że jak on wali, oto to jest jakiś taunt. On nas przy tym, kurczę, przywołuje. No patrzcie, patrzcie, patrzcie. Samo mi leci na niego. Mam nadzieję, że coś fajnego z niego wypadnie. A te babki to są po prostu tak ohydne. Dobra, jakieś embriony z nią wypadły. Endriagi. Czemu one rzucają, jak tu krzeseł nie ma w tym pokoju? Przepraszam bardzo. Takie gry uczą agresji, no, później wchodzisz do szkoły, widzisz taką klępę i ją zornia tylko i jedyne co pozostaje. Plus 6 do dodge'a. Raise General Anxiety. Dobra, są przyspieszone. Nie wiem, ja też wracam ze szkoły jak oni właściwie. To muszę przyznać. Też taki speed, wiecie, byle do kompa, byle tam sobie z Kiciusiem czy z innymi znajomymi się przejść. Prawdziwa historia. No i są te wyziewacze. To dyżurni są na stówę.
Brakuje mi takiego, wiecie, szczęścia. W takich grach się liczy szczęście, żeby tak samo jak w Isaacu na przykład trafienie doktora Fetus, Epic Fetusa, bądź też, nie wiem, Polyphemusa, czy też coś do damage upa, to po prostu była wygrana. Było naprawdę łatwo, albo jakiś Technology 2 lub Technology 1. Ale to jest gówno twarde. O fuck, ale nas tutaj przeskrzynili. Jeszcze te ognie to latają. A tutaj na razie jeszcze nie miałem jakiegoś takiego wybitnego startu. Ten odcinek, który mi się nie jarał, miałem według mnie chyba najlepszy item, jaki mi się kiedykolwiek trafiły i oczywiście wyszło na to, że kurczę, <laughs> nie jarało mi się dźwięk z mikrofonu. No, będę to wypominał. Możecie się spodziewać w kolejnych odcinków nawiązań. Nie martwcie się, nie zawiodę was. Dobra, jak to zrobić? No patrzcie, jakie uniki, no po prostu poezja. Okej. Białe drzwi, na to muszę zwracać uwagę. A tu są czerwone, byle w nie nie wejść. Ostatnio nawet zauważałem te czerwone drzwi i w nie właziłem. Głupota. Jak można podlevelować się jeszcze i nie wiem, jakiś itemer znaleźć. Czy teraz mamy jakiś item, który daje nam szansę na dodge? O cholera, patrzcie, jak mało życia mamy. Czy ja kiedyś nagram na tyle, żeby jakoś dojść mega daleko? Czy to jest kwestia, że ja lamię, czy po prostu to, że mam pecha co do itemków. Dobra, jest dobrze. Nie schodzimy do bossa, to już pamiętam. Teraz właściwie się wybieramy tutaj. Jakiś soczyk by się przydał i to bardzo. O fuck, ale beznadziejne pomieszczenie. Dobra, jakoś poszło. Ile tu worków i one się ruszają w ogóle, nie wiem. Albo ja mam schizy już. Jezus, jak się wystraszyłem. To te turlacze. Dobra, jeszcze jedno turlanie i nie żyjemy. Śledź level odnawia HP, mam nadzieję, że zaraz wbiję level po tym o. No niestety nie wbiłem. Może jakiś soczek, czy cokolwiek. Dobra. Klempę zniszczyliśmy pierwszą.
Ten dźwięk taki, wiecie, to już prawie koniec. A te obłoki nas zaraz otoczą. <laughs> Nie, czemu ja tam skoczyłem? No ale cóż, początki są trudne. Z czasem odcinki będą takie, że wiecie, będą podzielone na party, bo będzie mi tak dobrze szło. Ja bym chciał zobaczyć, a może to upgrade sam zobaczę, bo nie ma sensu was zamęczyć teraz z tym. No i cóż, dzięki wam za uwagę, trzymajcie się, no i do następnego. Hej, pa pa.